Pan Bóg nas oczyścił i teraz nas wywyższa. To, czego naród potrzebuje, to nadziei. Nadziei, prawdy, wiary. Ludziom brakuje tej nadziei, tej wiary, tego pozytywnego myślenia. Mamy uwierzyć, że to się stanie, zanim to zobaczymy, i patrzeć już no, oczami wiary, tak, że, że nas wybawił, że nas wyciąga z tej sytuacji. Mamy już teraz w to uwierzyć. Mamy ufać Bogu w to prowadzenie, że to no, ma głęboki sens, że nic nie dzieje się przypadkowo i Pan Bóg, Chrystus chce, byśmy Mu zaufali. On nam otwiera te drzwi, On nam otwiera tą nową drogę, drogę wyjścia, ten eksodus. I jesteśmy na początku tej drogi. I nie ma się co martwić już w tym momencie. I ci, którzy mają w sobie ten, tą wiarę, nie martwią się, bo już widzą tą drogę. Ci, którzy nie wierzą w to wybawienie, nie mają radości w sercu, mają smutek w sercu. Naród potrzebuje właśnie uwierzyć. Uwierzyć w to, że im się uda, że w swoje możliwości, w swoje siłę. Narodowi brakuje takiego poczucia własnej wartości. Właśnie w, w wiara we własne siły, możliwości, w to, że jeśli się naprawdę wierzy, uwierzy w to, że to się stanie. I po prostu ci, którzy uwierzą, będą prowadzić tą resztę. I ona z czasem być może ta reszta osób uwierzy, dopiero jak zobaczą, jak to się stanie. Dlatego my, ci, którzy już wierzą, już widzą tą drogę, mamy ładować ludzi światłem. Światłem prawdy, nadziei, miłości, miłosierdzia, yy, Że wszystko będzie dobrze, po prostu mamy karmić ludzi pozytywnym myśleniem. Mamy dodawać ludzi takiego uda ci się, dasz radę, wyjdziesz z tego. Tym mamy ładować ludzi, po prostu taką pozytywną energią. Nie mamy się taplać w tym smutku, w tej beznadziei. E- I jest istotne to, co z naszych ust wychodzi, jakie słowo wychodzi, czy wychodzi słowo pokrzepiające, czy wychodzi słowo dołujące. To nie jest bez znaczenia, to ma ogromne znaczenie, bo dzisiaj żyjemy w świecie, gdzie jest, dominuje hejt, dominuje ciemność, dominuje bezsens, beznadzieja, dołuje się ludzi, straszy się ludzi. I my musimy to odwrócić, my musimy nieść to światło, musimy nieść tą dobrą nowinę, tą nadzieję ludziom, bo oni wtedy uwierzą i wstaną na nogi i zaczną działać. A tak po prostu oni um, koncentrują się na tym hejcie, koncentrują się na tej negatywnej energii, na tym, um, na tym złu się koncentrują i to ich dołuje i w kółko o tym gadają i nie chcą od tego się odwrócić, prawda, od tej negatywności. Więc to, co my musimy zrobić, my ludzie wiary, to mamy właśnie w ludzi ładować tą pozytywną energię, tą dobrą nowinę, tą nadzieję, tą wiarę, miłość, radość, pokój mamy nieść. Ludzie są tego głodni. Jeżeli my damy im to, damy im ten ogień, to ciepło, damy im to, to oni pójdą za nami, to oni wstaną na nogi, oni uwierzą, oni zaczną działać, uwierzcie mi. Pan Bóg pokazuje mi w tym momencie Mojżesza, postać Mojżesza i ten kij, który miał, tą laskę czy kij. On po prostu sprawdzał tą drogę, bo było strasznie ciemno. I to tak jak osoba niewidoma ma ten kijek i sprawdza tym kijkiem, to tak samo Pan Bóg mi teraz pokazuje Mojżesza, który sprawdzał drogę, który mm, sprawdzał, czy jest grunt, sprawdzał to. Duchowni mówią, że w, jak ich wyprowadzał, było bardzo, bardzo ciemno. Oni nic nie widzieli.
I, i ci ludzie, którzy byli za nim, za Mojżeszem, oni też nic nie widzieli. Oni jedynie mogli uwierzyć Mojżeszowi na słowo. Musieli uwierzyć, nie mieli innego wyjścia. I my jesteśmy w takiej sytuacji, że część społeczeństwa wierzy, ufa, widzi wyjście, widzi, widzi już to światło, widzi, że nam się uda. Ja jestem taką osobą, ale mogą osoby w naszej rodzinie tego nie widzieć. Mogą patrzeć y, przez pryzmat lęku, przez pryzmat y, tego, y, co ludzie mówią wokół mediów. Y, I dlatego y, musimy być cierpliwi, bo no oni, to potrzeba czasu, żeby ludzie uwierzyli w to, że to jest możliwe. Potrzeba czasu. No, mm, ludzie muszą sami do tego dojrzeć, no, żeby uwierzyć, ale oni nas obserwują. Ludzie nas obserwują, patrzą na nas i co my zrobimy. E, czy już załapali? Już załapali, to się dzieje. E, idziemy do góry i będzie coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. Ale nie możemy przestać w swoich działaniach. Musimy być konsekwentni, musimy działać. Musimy działać. I oni będą patrzeć na to, co my robimy i będą nas naśladować. Ja kiedyś opowiadałam taką historię, wiecie, jak się mieszka w dużym mieście, prawda, i są awarie jakiejś linii, autobusów, tramwajów i tak dalej, to no my jesteśmy już przyzwyczajeni do tego, tak, że jak to się dzieje. No jeżeli, jeżeli po prostu y, tramwaje nie jeżdżą nagle, to oni przerzucają ludzi na y, autobusy, podstawiają autobus. No i wtedy y, przekierowują ludzi na ten i mówi, mówi y, y, kierowca tramwaju, że musicie się przesiąść, tu będzie zaraz na przystanku y, autobus. I wiecie, na początku ludzie są zagubieni, niektórzy załapią szybko, że trzeba biec na ten autobus i nie pójdą tylko dlatego, że ktoś idzie. Zobaczą, że ktoś idzie i idą za nim. Więc chodzi o to, byśmy byli takimi ludźmi, którzy jest, są na czele, liderami, którzy są na czele i wskazują ludziom tą e, drogę e, do tego autobusu. E, I oni po prostu zobaczą, że my idziemy w tym kierunku i oni będą za nami iść. E, po prostu.
Tak, to tak będzie wyglądało, dlatego musimy być konsekwentni, e, cały czas jakby już iść, iść tą ścieżką. Idziemy tą ścieżką i Pan Bóg będzie nam pokazywał, co dalej, kolejne kroki. Także idziemy do przodu.